Cześć, witajcie, jestem Gambaq, to jest kolejny odcinek z aktualizacji na PyLife'ie. Już chyba, nie wiem który, już chyba mamy dwucyfrową liczbę e, odcinków, e, także bardzo szybko, ja staram się je e, nagrywać też szybko i je zmontować, byście je mieli jak najszybciej. I na początku chciałbym się odnieść do poprzedniego odcinka, ponieważ e, tam e, mówiłem o wyścigu, który był na, na Dzień Dziecka organizowany i tam gracze robili po dwadzieścia sekund. I się zastanawiałem, jak oni mogli robić te dwadzieścia sekund. No i teraz y, mamy odpowiedź. Y, widz napisał pod y, poprzednim odcinkiem, że na wyścigu dało się wyskoczyć po lewej stronie i spadało się na samą końcówkę drogi, bo nie było barier. No i to jest y, bardzo tak y, słabo, tak niedorobione, żebym powiedział. Mi się wydaje, że jeśli A F X robi te wyścigi, to on ich nie testuje. Moim zdaniem powinien przetestować je, bo teraz y, widzimy, jaką mamy sytuację i jest to nauczka na przyszłość, żeby jednak testować te wyścigi pod y, względem takim, czy nie ma gdzieś y, jakichś miejsc, gdzie można wyskoczyć i łatwo sobie skrócić y, czas. Także taka tutaj nauczka na przyszłość. Moim zdaniem wyścig powinien być zrobiony od nowa. Wtedy powinien być restart wyścigu. Yy, no ale stało się jak się stało, nic na to nie poradzimy. No i tak. Yy, dziękuję wam jeszcze za aktywność, ponieważ pod ostatnim filmem zostawiliście chyba aż dziesięć łapek w górę i tylko jedną w dół i prawie dwieście wyświetleń. Także bardzo wam dziękuję za takie zasięgi. I jeszcze na końcu filmu chciałbym skomentować pewną sytuację z korpusem filmowym, który niestety zrobił też swoje wiadomości PyLife dwadzieścia cztery, mimo że z tego co pamiętam nie pozwalałem sobie zabierać tej serii, a jakieś, jakiegoś zapytania mi nie dali, ale to na końcu filmu. Mam nadzieję, że oglądaliście poprzedni odcinek z aktualizacji i tam mówiłem o takim jakby remake'u pracy yy, kierowcy cysterny, że będą nowe wozy. No otóż okazało się, że takich wozów nie ma, że to była jakaś zmyłka, że na stacji paliw w L S stała cysterna.
którą widzieliście na poprzednim odcinku z aktualizacji. Wyglądają te cysterny tak samo, nie zmieniły się, nic w pracy się nie zmieniło, także nie wiem, po co praca była na kilka godzin zatrzymywana. Przejdźmy do kolejnej aktualizacji. Kojarzycie to miejsce? Mam nadzieję, że tak. W poprzednim odcinku z aktualizacji pokazywałem wam to miejsce, a teraz mamy tutaj już wybudowane nowe K G P. No trochę to nierealne, ponieważ w kilka tygodni nie rady wybudować budynku. No dałbym, tak ja bym poczekał z tym do miesiąca, żeby to zbudować, tak jakby, i wtedy dopiero dać tutaj ten budynek. No ale okej, no to już tutaj jest decyzja A F X-a. Mamy tutaj parking dla interesantów. Postój do jednej godziny. Co się stanie, gdy przekroczymy tę jedną godzinę? Nie wiem, nie testowałem tego, nie sprawdzałem. Także z prawie wszystkich stron mamy tutaj, jak widzicie, trzy samochody. Mamy na razie miejsca parkingowe dla służb, grozi mandatem i odholowaniem. No więc y, jeśli tutaj zaparkujemy, no to nie wiem, nie robiłem takiego testu, czy mi wystawią mandat. No i tutaj mamy takie drzwi. Drzwi dosyć fajnie zrobione. Na pół otwarte takie. No i tak wygląda nowe K G P w środku. Mamy między innymi pokój przyjęć interesantów. Mamy tutaj tabliczkę z informacjami, mamy salę widzeń, która jest y, dosyć fajnie odwzorowana. Mamy tutaj informacje. Y, w informacji możemy opłacić swoje mandaty. Jak widzicie, mamy tutaj y, takie kanapy jakby. Y, mamy tutaj nawet zdjęcie y, niedaleko y, bazy, starej bazy organizacji R G B. Jeśli chcecie sobie pozwiedzać, no to y, możecie przyjechać, do jednej godziny jest postój, także nie ma jakby jakichś przeszkód. No a teraz czas, abym skomentował, y, tak jak mówiłem, y, korpus y, filmowy, który wziął ode mnie pomysł, w sensie może nie pomysł, ale skopiował ode mnie serię aktualizacji na PyLife'ie, ponieważ jak teraz wyświetlam się na ekran, widzicie, mamy na kanale Litru korpus filmowy, yy, PyLife dwudziesty czwarty czerwiec dwa tysiące dwudziesty, wiadomości PyLife dwadzieścia cztery i ten gracz jest chyba powiązany centralnie z korpusem filmowym. Jeśli nie, no to sorry, ale no Nie, mów, nie pozwalałem brać ode mnie tej serii. Zresztą mówiłem na live'ach, że y, kontynuował, że wcześniej miał tę serię Kacper Dyszka, y, którego oglądałem, ale on nie zastrzegał sobie prawa do wzięcia od niego tej serii. Lecz ja wypowiadałem się na live'ach, że jeśli ktoś chce ode mnie wziąć tę serię, to jedynie za moją zgodą, więc albo napisać do mnie na maila, albo napisać do mnie na, na forum na PyLife'ie w wiadomości prywatnej i wtedy yy, ja bym yy, z nim popisał na ten temat. No ale tutaj yy, korpus filmowy tego Ditru w ogóle nie napisał do mnie nigdzie, ani na mailu, ani na, ani na forum PyLife'owym, ani w grze nie napisał. No, no nie wiem, no. To jest tak trochę nie fair kopiować i to robi większe wyświetlenia niż moje ostatnie odcinki z aktualizacji, ponieważ na ten czas, gdy ja to montuję, to ma już dwieście dziewięć wyświetleń. Niestety. Więc to jest trochę kopiowanie ode mnie a, wszystkiego tutaj, tej całej serii, że gdy ja tutaj e, nagrywam tą serię, poświęcam czas na montowanie jej i nagrywanie jej, a mógłbym robić coś innego w tym czasie, bardziej, e, no to trochę tak nie fair jest zabieranie czyjegoś e, pomysłu na serię, bez zgody w ogóle, także jeśli ten Ditru to oglądasz, proszę o kontakt ze mną na priv, inaczej, inaczej nadal będę ciebie atakował, że, że zabrałeś mi serię, a ja mówiłem na live'ach wiele razy, że zastrzegam sobie yy, do prawa, zastrzegam sobie to, żeby ktoś wziął ode mnie tą serię, chyba że yy, ktoś do mnie napisze w wiadomości prywatnej na mailu, czy tam na forum PyLife'owym, czy w grze, yy, no to wtedy mo- mogę z nim popisać i ustalimy to, czy mu wydam taką zgodę, czy nie, no ale tak jak mówiłem, to jest bezprawne takie, czy bezprawne? To jest trochę takie oszukiwanie widowni, ponieważ widownia, yy, te dwieście wyświetleń to jest yy, jakieś trzy czwarte osób, które z PyLife'a, które mnie nie oglądają i oni myślą, że o, to jest nowy pomysł i w ogóle no bardzo fajnie, yy, że on zrobił takie coś, ale nie wiedzą, że ja wcześniej robiłem taką serię, więc yy, szkoda, że to ma tylko Szkoda, że to ma takie wyświetlenia, gdy osoba robi to, ro-, kopiuje tą serię bez mojej zgody, więc proszę o kontakt na mailu, który jest w zakładce informacji na moim kanale, lub proszę o kontakt w grze, lub proszę o kontakt na forum PyLife'owym. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Do zobaczenia w następnych aktualizacjach, no i cześć!